Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Jeżeli się zastanowić, to w M C U brakuje takiego super złoczyńcy z krwi i kości. Oczywiście mieliśmy kilka fajnych przykładów jak Baron Zemo czy Thanos, ale studio z oczywistego powodu skupiało się na superbohaterach. To wszystko prawdopodobnie zmieni się już w czwartej i piątej fazie studia Marvel. Marvel powoli buduje podwaliny do tego, aby Doctor Doom pojawił się w M C U. Wraz z zakupem studia Fox Disney nie kupiło tylko X-Menów, ale wiele, wiele innych postaci. Jedną z takich grup jest zbliżająca się wielkimi krokami Fantastyczna Czwórka, a wraz z nią bardzo niedoceniany Doctor Doom. Nie mamy na razie żadnej oficjalnej informacji na temat tego, kiedy i jak zostanie wprowadzony, jednak jest to tak oczywiste jak to, że po nocy jest dzień. W komiksach pojawił się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim w piątym zeszycie Fantastyczna Czwórka. Jeżeli studio nawiąże do tego komiksu, to zobaczymy, jak Victor von Doom porywa niewidzialną kobietę, a następnie zmusza Fantastyczną Trójkę, pamiętajcie, że niewidzialna kobieta była w tym czasie z Doomem, do podróży w czasie, aby wykraść skarb, który pomoże mu zawładnąć światem. Ta historia może nie brzmi najlepiej i wydaje mi się, że studio poprowadzi historię Dooma we własny sposób. M C U Cosmic na swojej stronie napisali, że studio ma zamiar wprowadzić Lucię von Bardas w na razie nieznanym projekcie M C U. Będzie to pomost łączący Dooma z uniwersum. Marvel jest znane z tego, że lubi zapowiadać postaci czy lokacje z dużym wyprzedzeniem, więc to nie jest jakiś tam wielki szok. Tylko jak von Bardas łączy się z Doomem? Lucia pochodzi z Latverii, kraju Victora von Dooma. Tutaj studio musiałoby troszeczkę zmienić jej historię, ponieważ w komiksach Lucia von Bardas była ministrem Latverii, a następnie przejęła rolę Dooma. Prawdopodobnie Marvel ominie fakt zastąpienia Dooma i ukaże ją jako namiestnika Victora von Dooma. Jakkolwiek jej nie wprowadzą, to wygląda na to, że Lucia będzie pierwszą mieszkanką Latverii pojawiającą się w M C U. Jak wspomniałem, takie rzeczy nie są obce Kevinowi i spółce. Pamiętacie, jak wprowadzili Wakandę? Ulysses Klaue pojawił się w Age of Ultron, zanim Czarna Pantera miał swoją, e, wielką premierę w Civil War. Osobiście bardzo się cieszę, że Doctor Doom zmierza do M C U, bo jest to jeden z ciekawszych superwrogów studia Marvel. Może nie jest najsilniejszy, ale ma za sobą bardzo ciekawą historię. Jak sądzicie, czy Lucia von Bardas wprowadzi Dooma do M C U? Czy chcecie go zobaczyć walczącego z Avengers? A może powinien być zarezerwowany tylko dla Fantastycznej Czwórki?
Komentujcie, lajkujcie, szerujcie. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.